Dzień dobry, witam Państwa w przedpołudniowym materiale. Mili Państwo, przepraszam, że jeszcze nie odpowiedziałem na wszystkie maile, ale postaram się dzisiaj dzieła dokończyć i przeczytać i odpisać. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za te maile, za to, że się ze mną kontaktujecie. A przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy wspierają nasz kanał. Pozwólcie Państwo, że za niedługo zaprezentuję nową książkę mojego autorstwa. Na razie jeszcze tytułu nie zdradzam. Będzie dosyć mocno szpiegowsko. Będzie to taka cegiełka na wsparcie niezależnych mediów. Tak odrobinę od siebie też chciałbym coś dla, dla Państwa przygotować, tak, jeżeli wspieracie nasz, nasz kanał, my przygotowujemy materiały, ale myślę, że ta książka się powinna Państwu spodobać. Mam nadzieję, że z początkiem grudnia wydawnictwo redaktora Pińskiego powinno ruszyć z przedsprzedażą, także będzie to taka cegiełka na wsparcie tego, co się właśnie tworzy. Mili Państwo, a propos tworzenia, a propos kreacji, zastanawiacie się też, pisząc do mnie w mailach, dlaczego Donald Tusk coś robi, czegoś nie robi. Ja przysłuchuję się wypowiedziom pana premiera, wysłuchuję się też, wsłuchuję się też w to, co mówi jego środowisko. Tutaj premier Donald Tusk wokół siebie stworzył bardzo taki, można powiedzieć, ścisły kordon blokady informacji, tak by nic nie wyciekało poza jego gabinet, bądź gabinety, bądź to jego najbliższe otoczenie. Tam się pojawia pani, pani Wielichowska, pojawia się pan Grabiec, który rzadko kiedy publicznie występuje. Są osoby, którym premier Donald Tusk ufa. Może one nie budzą zainteresowania ani większego zaufania opinii publicznej. Ja nie będę oceniać ich kompetencji, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby opinia publiczna wiedziała, o co premierowi się rozchodzi, mówiąc wprost. Bo wiele osób, gros państwa, jakby nie wie. Tak, czyli ta polityka, którą prowadzi Donald Tusk, szczególnie jeżeli chodzi o, o kadry, też budzi państwa wątpliwości i zastanowienie, bo chociażby obecność Siemoniaka, który ministra, byłego ministra spraw wewnętrznych i administracji, obecnie koordynatora specsłużb Siemoniaka, może budzić daleko idące zastrzeżenia i wątpliwości. O tym mówił Piński, o tym mówił Szwejgiert, o tym wielokrotnie mówiłem ja. Nie jest sukcesem Tomasza Siemoniaka to, że wykryto sprawców tego aktu sabotażu, aktu dywersji A propos torów kolejowych i, i kolejnych. To nie jest jego sukces. To jest sukces służb i przy współpracy z, z sojuszniczymi służbami, to naprawdę na bardzo wysokim poziomie. czterdzieści osiem godzin dalej. Mówiłem Państwu zresztą, że e, tak to, to jakby badanie tego, skąd oni przyjechali, gdzie mogli pojechać, e, ostatecznie e, skończy się ich identyfikacją. Jestem pod wielkim wrażeniem, że w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, to znaczy, że system wymiany informacji z naszymi sojusznikami działa i to w sposób bardzo, ale to bardzo konkretny. Martwi mnie tylko, co z resztą sabotażystów, którzy mogą przebywać na terenie Polski. W tej chwili podjęto już kroki, aby zabezpieczać przepływ w jedną i w drugą stronę, szczególnie jeżeli chodzi o granicę z Białorusią. Ale nie o tym mowa. Proszę Państwa, zastanawiacie się, co z Tuskiem, co on planuje, co on chce, o co mu chodzi. Tak, on też niewiele mówi na temat swoich planów. I proszę Państwa, trzeba się wsłuchać w to, co mówi Donald Tusk, to i coś, co nie jest wyrwane z kontekstu, a w zasadzie przedstawia jego prawdziwy stosunek do tego politycznego grajdołka, tego klepiska politycznego, które stworzono po październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bo nie oszukujmy się, mamy te żółte kaczuszki od Hołowni, takich sprzedawczyków, ten Gramatyka, tak, wiceminister cyfryzacji, bywający w telewizji Republika i bratający się z pisowcami. Przypominam skandal z jego udziałem, ujawnienie danych, prywatnych danych internauty, który go krytykował. Co ciekawe, czy, przepraszam, nie ujawnienie, kolportowanie, bo ujawnił wiadomo kto. E, Emilia Kamińska, John Bingham, czyli Artur H. E, tak, a Gramatyka to kolportował dalej. Gramatyka za to nie wiem, czy postawiłem przed jakąś komisją śledczą sejmową, czy e, koniec końców będzie musiał pan Gramatyka e, na te wszystkie pytania odpowiedzieć e, i też ponieść konsekwencje. Pytanie jakie. E, ja akurat mam kontakt z tym człowiekiem, którego w wyniku ujawnienia jego danych zaszczuto, ale to zostawmy. E, mamy kawiarową lewicę Czarzastego, to jest osobny temat, to co się, znaczy powołanie go na marszałka Sejmu jest, jest jakby konsekwencją umowy koalicyjnej, ale teraz Państwu chciałbym przedstawić krótki, ale bardzo konkretny fragment tego, jaki stosunek ma premier Donald Tusk do tak zwanej lewicy z prawicą. To jest krótkie, ale bardzo konkretne i odnosi się jakby do spojrzenia premiera na wszystko, co go otacza. Z zupełnie z innej perspektywy, jakby z innego pułapu. Posłuchajcie Państwo tego fragmentu, bo myślę, że wielu z Państwa szerzej otworzą się oczy na to zagadnienie. Zapraszam.
Wiecie co, ja mam to, przepraszam, ja mam gdzieś ich politykę, tutaj chodzi o bezpieczeństwo, to są najpoważniejsze sprawy i, i czy mnie nie interesuje ani lewica, ani prawica, tu chodzi o bezpieczeństwo Polski, więc niech sobie krzyczą, ale nie rozumiem.
Kontekst był taki, że pytali się go o jego reakcję na to, co tam krzyczą na sali sejmowej. Ale też kontekst tego jest taki, że premier ma faktycznie gdzieś lewicę, prawicę, całe to towarzystwo. Premier kieruje się zasadą bezpieczeństwa państwa, racją stanu. To jest to, o czym ja często mówiłem, że potrzebujemy <clears throat> takiej opcji politycznej, czy to jest nowa partia polityczna, czy Koalicja Obywatelska zostanie zreformowana i nie zobaczymy na listach wyborczych niektórych z jej członków i członkiń. On ma ich wszystkich gdzieś. Dla niego liczy się bezpieczeństwo kraju, bezpieczeństwo nas wszystkich, bo jest premierem, zarządza całym państwem. Stąd możemy czasem odnieść wrażenie, że sprawy personaliów dopóki nie powodują poważniejszych szkód w przestrzeni, szkód w przestrzeni publicznej, są dla Donalda Tuska sprawą wtórną. Mówi szczerze, mam to gdzieś. Są lewice, prawice, bo to jest prawda. Dla niego ci wszyscy ludzie gryzący się, walczący o funkcje, o stanowiska, pyszczący w mediach, na wyborców, na innych koalicjantów, szukający swojego miejsca, byleby się jakoś dopchać do koryta. Donald Tusk? Mam to gdzieś. Bezpieczeństwo państwa. Bezpieczeństwo państwa, proszę państwa, to jest bardzo szerokie pojęcie oczywiście, bo mówimy o zabezpieczeniu naszego kraju przed działaniami z zewnątrz, mówimy o zabezpieczeniu naszego kraju przed działaniami wewnątrz, bo pamiętajcie, że najniebezpieczniejszym wrogiem jest ten wróg wewnętrzny, który na przykład współdziała w ramach, nie wiem, ubrania się w polityczne garnitury, współdziała z Kremlem. Macie przykład PiSu, macie przykład Konfederacji, wielu ludzi z, tak, z tych organizacji, którzy wprost działają na szkodę naszego państwa, realizując kremlowską agendę. Takie są fakty. Tego Donald Tusk nie ma gdzieś. Zwraca na to uwagę. My oczywiście musimy działać w ramach demokracji zgodnie z literą prawa. Istnieje pojęcie wolności słowa.
Ale nie istnieje pojęcie dowolności słowa. Więc jeżeli któryś z uczestników tej publicznej debaty, tak mówiąc bardzo ogólnie, na przykład pan Berkowicz, znany z kradzieży w Ikei, wypowiada kolejne hasła sugerujące, że dywersji dokonali Ukraińcy, co jest nieprawdą. Fakty są takie, że dywersja została dokonana przez Białorusina z ukraińskim paszportem i drugiego, który jest z Donbasu, który się przedostał na Białoruś. Jakiej on jest narodowości? Może być narodowości rosyjskiej. Znaczy obydwaj tak legitymowali i legitym, legitymują się paszportami ukraińskimi, są obywatelami Ukrainy. Ale kim ci ludzie są, no to już wszyscy państwo wiecie. Znaczy jeden jest na pewno Białorusin. To mniej więcej tak, jakby u nas była, nie wiem, albo w innym kraju zatrzymano by dwóch obywateli Polski, ale żaden z nich nie byłby narodowości Polski. Tak, ale byliby obywatelami Polski. I oni dokonali jakiegoś, nie wiem, zbrodniczego czynu, czy, czy jakiegoś aktu e, dywersji. I później próbowano by naszemu państwu przypiąć odpowiedzialność za to, że e, ci dwaj obywatele Rzeczpospolitej zostali zatrzymani. Tak? To stawia nasze państwo w jakimś negatywnym świetle. Pojawił się Czarzasty na fotelu marszałka, o tym będę mówić w jednym z kolejnych materiałów. I Donald Tusk oczywiście nie ma gdzieś Czarzastego, bo on jest mu potrzebny, tak jak i w drugą stronę Czarzasty będzie przy Tusku się trzymać kurczowo jak dziecko maminej spódnicy. No ale to jest inna kwestia, tak? O tym będę, będę mówić niebawem. Donald Tusk, ta krótka wypowiedź pokazuje, jak bardzo jest ponad tym całym politycznym klepiskiem. On zdaje sobie sprawę z tego, że państwo oczekujecie zmian. Dlatego, kiedy zobaczył, że Bodnar sobie nie poradził, to go wymienił na Żurka. Wymienił go na kogoś, kto nie jest politykiem, jest sędzią i może reagować we właściwy sposób na ewidentne bezprawie. Będzie reformować wymiar sprawiedliwości, ale też przeprowadzi tę, to, to rozliczenie PiSu. O tym też będę mówić niebawem, tak, o, o tym menu Waldemara Żurka, bo kolejne dania obiadowe są w trakcie przygotowywania. Pamiętajcie Państwo, że jeżeli stosujemy już taką, nazwijmy to, taką kulinarną analogię, to owszem, możemy zjeść burgera w fast foodowej sieci i dostać go w ciągu trzech minut, a możemy na przykład zjeść Pieczoną wołowinę, e, taką rozpływającą się w ustach, która się piekła przez osiem godzin w temperaturze dziewięćdziesięciu stopni. Odpowiednio przyprawiona, właściwie podana. Warto poczekać, prawda? I tutaj nie mówimy o powoli mielących młynach sprawiedliwości, ale przygotowaniu jakby chociażby procedury przedstawienia komuś zarzutów, zebrania tego wszystkiego raz, tego jest całkiem sporo, ale będę jeszcze o tym mówić. Wracając do Donalda Tuska, bo gros państwa w mailach zarzucacie Tuskowi brak działania, że sobie, że on może czegoś nie widzi. Tusk widzi. Zostawia pewne sprawy jakby na boku. Zobaczcie, on nie wchodzi, nie chce wchodzić w rozmowy na temat tego quasi-politycznego czy parapolitycznego przekrzykiwania się. On ma to naprawdę gdzieś. Stąd może i mocniejszy tytuł dzisiejszego materiału. Ale takie są fakty. Więc jeżeli Państwo będziecie się zastanawiać, jaką politykę prowadzi Donald Tusk, czy o co mu chodzi, to Donaldowi Tuskowi chodzi tak na koniec dnia o nas, o nasze bezpieczeństwo. Też bezpieczeństwo rodziny Donalda Tuska. Tak, bo on ma przecież dzieci, ma wnuki, jest dojrzałym facetem i on patrzy troszeczkę szerzej niż taki, nie wiem, Gawkowski, Czarzasty, czy Ślis, czy wielu, wielu innych. Oni widzą tylko czubek własnego nosa. No może troszeczkę dalej, ale tylko troszeczkę. Donald Tusk patrzy szerzej i dalej. I może dlatego nie tyle, co ja bronię Donalda Tuska, bo jego niektórych decyzji nie da się obronić, ale mam tę taką wiarę w sercu, że na koniec właśnie tego dnia warto jemu zaufać. Co nie wyklucza, jeżeli Donald Tusk by nie przeprowadził, nie wiem, pewnej weryfikacji kadrowej w Koalicji Obywatelskiej, powołanie nowej partii, która mogłaby powstać, tak właśnie z taką kanwą, mam gdzie, gdzieś lewicę i prawicę, zdrowy rozsądek. I tu nie chodzi o żaden centryzm, tak, tutaj jak, jakiś symetryzm. To chodzi po prostu o zdrowy rozsądek. Ale taka partia mogłaby być wsparciem dla Donalda Tuska po to, aby wiedział, że może się nie przejmować tymi politykierami u siebie albo całą resztą koniunkturalistów, którzy byleby do żłoba, bo jeżeli ma powstać jakakolwiek nowa partia, to ona nie może być oparta o ludzi, którzy y, będą chcieli dla siebie, tylko dla ludzi. To jest jakby warunek sine qua non. A ja zapraszam Państwa na czternastą. Do zobaczenia.